Szanowni Państwo, dlaczego zaprosiłam Panów do Szczecinka, do powiatu szczecineckiego? Wiecie Państwo, że toczy się debata oświatowa w skali całego kraju odnośnie przyszłości oświaty w Polsce. I z tego tytułu odbyło się takie spotkanie w Szczecinie, na którym mieli okazję wypowiedzieć się przedstawiciele samorządów, przedstawiciele szkół. W takim spotkaniu również braliśmy udział, ale myślę, że często jest tak, że takie spotkania nie wystarczą, bo zapoznajemy się z problemami, które są nam zgłaszane, natomiast troszkę inaczej sytuacje wyglądają, kiedy widzimy je na gruncie. I temu też miał służyć przyjazd panów do powiatu szczecineckiego.
Takim czynnikiem, który zdopingował mnie do tego przyjazdu, były także pytania posłów, w tym pani poseł, dotyczące problemów małych szkół. I oczywiście tak sobie też myślałem, że może łatwo jest odpowiadać z trybuny sejmowej na takie trudne pytania. Trudniej jest odpowiadać na nie tutaj na miejscu, tak? A więc tam, gdzie może być tak, że do klasy będzie chodził jeden uczeń. A więc to są trudne problemy, trudne pytania, trzeba po prostu spojrzeć im gdzieś tam w oczy i szukać rozwiązań. Tak zwana ustawa przedszkolna została uchwalona przez poprzedni parlament i ona mówiła o kwestii obowiązku, tak, nałożonego na jednostki samorządu. W przypadku trzylatków będzie to od przyszłego roku, czyli tutaj jakby się w tej materii nic nie zmieniło, tak, co do funkcjonowania prawa.